Masażer stóp Medivon Perseus to innowacyjny masażer stóp, który został stworzony w celu zapewnienia ulgi i relaksu dla zmęczonych stóp. Jest doskonałym rozwiązaniem dla osób, które doświadczają bólu, napięcia mięśniowego lub dyskomfortu w stopach. Masażer stóp Medivon Perseus wykorzystuje zaawansowane technologie, aby dostarczyć różnorodne i efektywne doznania masażu. Posiada kilka trybów masażu, które można dostosować do preferencji użytkownika. Spójrz, możesz wybrać między różnymi technikami masażu, takimi jak wibracje, ugniatanie, punktowe i naciskowe rolowanie, tak aby odpowiednio dopasować masaż do swoich potrzeb. Został zaprojektowany z myślą o anatomicznym kształcie stopy, dzięki czemu doskonale dopasowuje się do konturów stóp i zapewnia kompleksowy masaż. Posiada specjalne wypustki i rolki, które działają na kluczowe punkty akupresurowe stóp, pomagając w redukcji napięcia mięśniowego i stymulując krążenie krwi. Ma również opcję podgrzewania, która przyczynia się do rozluźnienia mięśni i zwiększenia efektywności masażu, przez co łagodzi ból i poprawia ogólną relaksację stóp. Masażer stóp Medivon Perseus jest łatwy w obsłudze i posiada intuicyjny panel sterowania. Możesz dostosować intensywność masażu, czas trwania sesji i wybrać preferowane ustawienia, tak aby zapewnić maksymalny komfort i zadowolenie. Dostosuje się zarówno do mniejszego rozmiaru stopy, jak i do tych naprawdę dużych. Posiada oddzielną część na łydki, przez co tak naprawdę otrzymujesz dwa masażery. Jeden to masażer stóp, a drugi to masażer do łydek, ale również podudzi, ramion i innych części ciała. Odłączana część jest przewodowa, działa na baterię. Dzięki temu możesz zabrać ją dosłownie wszędzie. Materiał można ściągnąć i uprać w pralce. To bardzo higieniczne i komfortowe. Jego ergonomiczny kształt doskonale dopasowuje się do stóp, zapewniając maksymalny komfort podczas masażu. Obsługa masażera Medivon Perseus jest niezwykle prosta. Intuicyjne przyciski pozwalają na łatwe regulowanie ustawień masażu. Wybierz Medivon Perseus. Poczuj ulgę i komfort swoich nóg, gdziekolwiek jesteś.